To nie będzie matura, jaką znamy sprzed lat, mówią zgodnie i uczniowie, i nauczyciele. Wszystko przez epidemię i obowiązujący wciąż reżim sanitarny. Ale jutro pierwszy test sprawdzający z języka polskiego. O szczegółach Wojciech Wysopal.
Wszyscy mają odległości właściwe, czyli minimum 1,5 metra zostały przewidziane, zachowane.
Matura 2021 zbliża się wielkimi krokami i nie jest jej w stanie powstrzymać nawet pandemia, choć lekko nie jest.
Ten rok szkolny jest kolejnym trudnym rokiem dla maturzystów, zwłaszcza dla tegorocznych maturzystów, z tego względu, że po 3 latach nauki w liceum jeden rok to cały rok nauczanie zdalne.
To oczywiście nie poprawia nastrojów maturzystów, wśród których wyczuwalna jest lekka nerwowość, ale także mobilizacja i optymizm.
Myślę, że jak każdy maturzysta mam troszkę obaw, ale doceniam wszelkie działania nauczycieli i myślę, że ich właśnie zaangażowanie świetnie przygotowało nas do matury.
Czuję się przygotowany. Mam wrażenie, że nasi nauczyciele zrobili więcej, niż można byłoby się spodziewać ogólnie po takich trudnych czasach, żeby nas przygotować.
Na pewno są troszeczkę nerwy, nasza matura jest znacznie inna niż poprzednie roczniki, ale myślę, że dzięki przygotowaniu, które nam zapewnili nauczyciele liceum, będziemy dobrze przygotowani.
Do przeprowadzenia egzaminów przygotowują się także szkoły. Wszystko musi się odbyć w reżimie sanitarnym.
Oznacza to, że będziemy musieli zrobić harmonogramy wejść dla młodzieży, żeby młodzież się nie grupowała. Oznacza to również wszystkie te środki dezynfekujące, wszystkie instrukcje możliwe, które będą istotne przy wchodzeniu do sali. Oznacza to maseczki na ustach do momentu, kiedy zdający nie zajmą miejsc.
Egzaminy maturalne na poziomie podstawowym oraz rozszerzonym zostaną przeprowadzone od 4 do 20 maja. Przygotował Wojciech Wysopal.